Pieniądze się biorą, jak się pracuje w pracy.
Z bankomatu? Ze złota.
Ze srebra.
Z pracy? Z banku. Z bankomatu. Z fabryki. Z bankomatu.
Z fabryki pieniędzy.
Chciałam powiedzieć, co Wojtek. Można bierać. Z drukarni. Z kopalni złota? Z metalu. Z bankomatu. Można zbierać.
Z maszyny, która robi pieniądze?
Do jedzenia, żeby nie umrzeć z głodu. Żeby nie umierać z głodu. Na jedzenie dla rodziny.
Żeby coś nie ma się z domu, to się trzeba kupić i iść do sklepu.
Na przykład, żeby kupywać chleb i różne rzeczy. Żeby mieć czym zapłacić, jak ktoś chce się zaszczepić. Zabawki. Żeby kupić jedzenie. Do kupowania różnych rzeczy. Do płacenia. Żeby pracować też. Żeby kupić auto. Żeby sobie kupić auto.
Żeby kupić picie.
Żeby kupić coś do picia. Żeby kupić zabawki. Żeby kupić ubrania. Żeby kupić loda.
Żeby kupić Porsche.
Żeby kupić prezent, jak ktoś ma urodziny. Żeby kupić motoruchę. Do tego, żeby pracować. Żeby kupić dom. Żeby coś kupić do lodówki. Żeby kupić sobie pączka. Żeby kupić zabawki. Żeby kupić sobie mieszkanie. Żeby kupić coś do picia. Kupić komuś coś zabawkę jakąś. Żeby kupić sobie baletki. Żeby kupić telewizor. Żeby jakby ktoś chciał gdzieś pojechać, żeby miał pieniądze na lotnisko. Bo inni nie mają pieniędzy, a niektórzy mają.
Dlatego, no bo biedni nie mają pieniędzy, a bogaci mają.
Bo ci, którzy Nie są bogaci, ci nie zbierają po prostu pieniędzy, bo inni kradną.
Jedni nie mają pieniędzy i nie mają pracy, a jedni mają pieniądze i mają pracę.
Dlatego, że na przykład jak ktoś nie ma pieniążków, to drugi ma więcej.
Dlatego, bo dają pieniądze innym ludziom.
Bo taki ich los.
Bo się nie uczyli w przedszkolu, w szkole. Bo inni oszczędzają, a inni nie oszczędzają.
Pójść do pracy.
Trzeba chodzić do pracy.
Pójść do pracy. Pójść do pracy albo z bankomatu wziąć pieniądze. Trzeba chodzić do bardzo fajnej pracy, tam gdzie ludzie tam gdzie się spodoba mu. Zabrać pieniądze na telefonie.
Bo do takiej fajnej pracy się idzie i może jemu tam się spodobało i fajnie się tam zarabia pieniążki.
Jak ma się bardzo miłą babcię, bo moja babcia mi czasami daje pieniądze. Także rodzice mi także znajduje pieniądze.
Jak się pracuje, to wtedy się zarabia pieniądze.
Ja znajduję w domu, bo czasami wypadają z kieszeni moim rodzicom. A ja wiem, gdzie zabrać pieniądze. Że zawsze się zbiera pieniądze. Mogą być wszędzie, żeby mieć dobrą pracę i wtedy dostanie się wypłatę. Nawet na ulicy, na trawie. Poprosić innych.
Trzeba szybko skakać w bankomacie.
Do toalety wyjść.
Na przykład coś tam idziesz, dajesz mniej, a ci wydają więcej.
Trzeba mieć zawód dentystę, bo moja mama zarobiła za jeden zabieg 1000 złotych.
Trzeba skoczyć na bank. Bank się rozwali, będą pieniądze. Będą latać jak ptak.
Jak się ukradnie pieniądze, to to jest przestępstwo.
Bo jak ktoś ukradnie pieniądze, to wtedy to jest złodziej.